Zagadki dla przedszkoli. Jesień. Część pierwsza. Czekała Marysia aż do jesieni i widzi, że w liściach coś się rumieni. Dojrzałe, okrągłe, błyszczy się ładnie. Jesienny wiatr dmuchnie, na ziemię spadnie. Nawlekają dziewczynki pod drzewkiem korale, do krakowskiego tańca stroją się wspaniale. Skąd te piękne korale, skąd ten strój bogaty? To z drzewka, które wiosną miało białe kwiaty. Upadł nagle z drzewa, leży na trawniku, w brązowym ubranku, w kolczastym płaszczyku. Zaniosę do domu, rozbiorę z płaszczyka, dodam mu patyczki i zrobię konika. Lubią mnie dzieciaki, szuka mnie wiewiórka, smaczny jestem w środku, twarda na mnie skórka. Szumiały nam nad głowami, teraz szumią pod nogami. Wszystkie kredki powyjmuję, jeszcze ich nie namaluję. Opadły płatki, została główka, coś tam w niej chrzęści, szeleszcze. Wsypię do buzi drobne ziarenka, dla ptaszków zostanie jeszcze. Ma czerwony brzuszek i ogonek mały, będzie z niego pewnie barszczyk doskonały. Dobra gotowana, dobra i surowa, choć nie pomarańcza, lecz pomarańczowa. Kiedy za zielony pochwycisz warkoczyk i pociągniesz mocno, wnet z ziemi wyskoczy. Co to za kapelusik mały, brązowy z wierzchu, od spodu biały, tak upragniony przez każdego, lubi się bawić w chowanego.
Zagadki dla przedszkoli. Jesień. Część druga. Gdy byłem mały, w miseczce siedziałem, spadłem, wyrosłem i dębem się stałem. Berecik czerwony ma ładne kropeczki, nie chcą go brać dzieci ani wiewióreczki. Ładnie z nim jest w lesie, ale chodzą słuchy, że jest niebezpieczny nawet i dla muchy. Na przybycie września wszystko już gotowe, przystroiła się ziemia w dywany liliowe. Rośnie pod płotem, ma płatki złote, jesienią chętnie go zjada dzieci i wróbli gromada, bo też smacznych ziarn bez liku, w tym olbrzymim. Krótkie nóżki, długi ryjek, ostre kolce ciało kryją. Latem tupie nocą w lesie, zaśnie, nim odejdzie jesień. Okrągła głowa zielona z soczystych liści złożona. Każdy mnie kupi, bo z tego słynę, że jestem smaczna przez całą zimę. Jesienią przy klonie kręci się nas wiele, każdego na wietrze unosi żagielek. Lecz jeśli na długo pod ziemią znikniemy, wyrosną z nas drzewa z liśćmi zielonymi. Nocą biała chusta łąkę otulała, a gdy wzeszło słońce, chusta się rozwiała. Co to za nać zielona, co ma kwiatki białe? Pod ziemią kryje skarby, które kopać trzeba. Skarby te nie ze złota, lecz tak doskonałe, że cały dom wykarmią nie gorzej od chleba.